Siemano widzowie, z tej strony Burgirek, a dzisiaj będzie film z Wilczkiem, gdzie będziemy grać wspólnie w CS-a, wszyscy na wszystkich. Było 10 osób, 8 to boty i 2 to właśnie my, ja i Wilczek. I ogólnie to przepraszam, że mnie tak słabo było słychać, ale prawdopodobnie w filmie będą napisy i prawdopodobnie te napisy to będzie to, co ja będę mówić właśnie. I ogólnie to Wilczka kanał będzie w opisie, a tak to przechodzimy do oglądania.
Dobra, dołączam do ciebie, do terrorystów.
Dobra, startujemy mecz. Lecimy.
Glokiem.
Już? Boże, dobra.
Dobra, się odpalam, cyk.
Gracz. Jeśli nie chcesz skończyć tak jak on zaraz, to zostaw lajka i subskrypcję. Proszę, nie no, żartowałem, nie musisz, jak nie chcesz. Ale proszę. Tak? To ty jesteś. Wiedziałem!
Kogo my tu mamy?
Nie, ta kolej. Ej, wal się. Jakiś bot. Ej, bo ja jestem ostatni. Boże, znowu to.
Czemu ty jesteś tak blisko?
Ja trafiać nie umiem, ja jestem jakiś słaby psy. No i znowu to.
A ja ty używasz w ogóle strzyka?
No, ja nie mogę, ja nawet strzelić nie mogę. No i znowu.
Problemy normalne. No, ja mam akacza i kurde, typu z Glockiem, jakiś bot. Jaki my ma boty, stary.
No.
No co to jest?
A co ty myślisz? Tam jest gracz.
Ja jestem jakiś totalnie.
Muszę tego NPC zabić.
Stary, te boty są jakieś napocone, przysięgam. Albo ja jestem jakiś inny. Bo mi się to
Jak widzieliście wcześniej, to był koleś, a ja miałem takiego mindfucka, gdzie on jest? Ty, gdzie on znikł?
Takie może być, tak. Pierwszy, pozdrawiam.
Kurde.
No nie, za to miejsce za mną.
O, jakim cudem ty już tu zamykałeś?
No są jakieś inne, stary.
Odstrzelamy.
Aha.
Kurde, bot z karpeta.
No ten bot karpeta, stary, jest jakiś inny.
Dobra, zabiłem bota z karpety.
Chłopie.
Nie, jakiś aspirant mnie zabił. Ale stary, my jesteśmy takimi drewnami w tą grę.
No bot skarpeta. Ten bot skarpeta jest jakiś paranormalny. Paranormalny czy
Dobra, biorę AWP.
Ja nie mogę trafić botów. Dobra, zabiję. Albo zabić. Dobra, przegoniłem cię.
O no proszę, ty, bo ty mnie przegoniłeś, tak nie może być.
Może, może.
Tak nie potrafię, co? Nie tutaj. Nie no stary, zaraz mnie bot znowu zabije.
Bocie. Giniesz. Nie, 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 nie będziesz. Na pewno, kolego.
Ja nie będę? Papa.
Kurde. No, gdzie są te boty?
Raz.
Giniesz.
Jak on mi SSG zawalił.
Piękny strzał. Za głupy. No gdzie oni są? Tutaj jest jeden.
Jakie AWP? Ty nie masz AWP, stary.
Boże, bot Arno, walić cię. Bo to jest bot. To nawet on nie żyje. Oni tu są?
No nie, no pod plecy mi zabijają tego sierżant.
Ten nowy!
Na miniaturce będzie dwa boty nie umieją pokonać botów.
Nie trafił?
Dwa boty versus boty. Taki daj tytuł, taki daj tytuł. Dwa boty versus boty. Bo czy ty się trafiłeś tutaj do trzeciego? Tak, oczywiście, że tak. Dobra, 4 lecę.
No kurde, bot sierżant. Boże, bot Arno. Nie cierpię cię.
Okej.
Przegoniłem cię. Kurde, ty wilczek.
Już nie, bo dostajesz.
Wilczek, wilczek, nie. Wal się, wal się. Giniesz? To jest teraz walka o przetrwanie. Kilka minut.
Nie no.
Nie, no gdzie on jest? Deda. Jeszcze jeden frag i mam leczenie.
Ty potem mnie przegoniłeś.
Dead. Leczenie. Boże, nie.
Uuu, ale wyrwał chyba.
Na 7. Dobra, ginę. Kolejny frag. Kurde, bot czaszka.
Widziałem.
To są ostatnie sekundy. Nie, no proszę. Dobra, nie masz AWP. Dylasz?
Gdzie są boty? Gdzie są boty? Gdzie są boty? Gdzie są boty? No nie gadaj.
Dobra, wygrałem.
To nie w takim momencie.
Wygrałem, dziękuję. Do widzenia, papa.
No nie.
Dobra.
Następny film będzie ze mną.
Let's go. Już?
No chłopie, ty już masz... Ej, dobra, nie wiedziałem, że się dostaje punkty za...
Kurde, zabójnik
Ej, dobra, już wiem, za to się dostaje punkty. Dobra, ja się muszę dać zabić, ja się daję zabić, bo ja nie mam broni. Dobra, Dragon mnie jakoś zabił, ale nie wiem.
Tryharduję. Dobra, dwa na raz. Leczenie.
Jaką masz broń? Jaką masz broń? O, P90, kurde.
Nie powiem, nie powiem.
No widzę, że masz P90.
Nie.
Nieładnie tak spamić.
Wcale nie mam.
Leży jeden 4.
Wow. Dobra. Dobra, ta runda mi idzie świetnie.
Dobra, wiem, gdzie jesteś, stary, dojeżdżam cię.
Wręcz
Idę po ciebie, pozdrawiam. Jakim cudem ja już jestem tak nisko? Kurzyję giec.
leczenie.
Dobrze wiedzieć, że masz antyterrorystów.
Nie, niczego.
Stary, to wszystko widać na czacie, nie musisz się bronić.
Dobra, ciekawa runda.
Za dobrze. Za dobrzy są, za dobrzy są.
Piękne. Piękne, piękne. Piękne fragi.
Nie no, pozdrawiam widzów z czatu, którzy pewnie zaraz wyśmiewają XD.
Rewolwera nie chcę chyba.
Ja też chyba nie chcę. Wolę Digla.
Digla masz, ciekawe wiedzy.
No, mam Digla i AWP, wiesz? Ja jestem snajper. Jaki spam.
O kurde, ale się przykampił, dobra.
Tak, karma wraca. Stary, powiedzieć ci fun fact?
Czekaj, cicho.
Dostajesz jeden punkt, jak zabijesz kurczaka.
Kogo?
Kurczaka.
To ciekawe. Kogo stoi? Przeładuj. Nie ma problemu. Aha, miło tak zabierać fragi. A nie, to nie ty. Kurde, to ty. Dragon. Kurde. Jak zaskoczenie mi.
Dobra, nienawidzę rewolwera. Rewolwer to największy shit, jaki powstał w CS-ie.
Jaki bot.
<laughs> Gin, gin, gin. No nie, no nie wierzę, jak spami ten 5-7.
Giniesz, giniesz, giniesz. Dobra.
Jak się w ogóle nie przestraszył.
Kurde, no.
Pikachu.
Ty kurde, ty kurde.
<laughs>
Bardzo ciekawa runda. Uuu, z daleka. Dobra, przeładowanie. Mam to. O, co to za taki złotarek? A to tak miło? Kurde. Wiem.
On tak strzelił to dzisiaj, bo to ty znasz. Boisz się mnie?
Giniesz? Strzelam do mordy. No kurde, no to ty znowu!
Zaraz nie no i
O, dobra. Teraz mogę się odkuć.
no, zaraz tam jak przestanę grać AWP, to już nie będzie tak kolorowo. Już nie będziesz wygrywał każdej gry.
Następny? Ja jestem na A, chodź do mnie.
No, jasne, już idę.
Poczekaj na mnie. Przywitam cię. Headshocikiem, co?
No, dobra, dawaj. Uuu, no nie, no znowu ty!
S?
No znowu ty!
S, S, S. Miałem przyjść na A. To przyszłem. Gdzie ogościłem.
Giniesz.
Ja no stary nie spam, to dobra, stary też stary przerąbane.
Giniesz. Giniesz. Rozumiesz? Tak, masz zginąć. Będziesz na A.
Za moją ofiarę to
Kurde!
Po to?
P90!
Stary, teraz ja gram teraz.
I sam mówisz, że ja spamię.
No ja spamię, bo ty spamisz.
No spoko.
To
Ja już przynajmniej wiem, gdzie ty teraz jesteś.
Jak wbił z tym P90 to. Brat mnie pomścił. Teraz jakimś botem totalnym, nie?
Ja?
Nie ja.
Dobra, kogo kolej teraz na zabicie?
Moja.
To popa.
Raczej, że moja.
Dwa berety. Wilczek miał rację. O, Wilczek, siema, pozdro.
Spamisz stary tymi dual beretami.
No, Majranek mnie zabił, co?
Gdzie ty znowu grasz w skauta?
Nie, widziałem cię.
Jaki spam. Dobra, nie. Już teraz jesteś. Znajdę cię.
Znajdź, znajdź. Ty kampisz. A nie, to nie ty. No znowu ta broń. Digiel. Digiel, no zabij go tym diglem. Dobra, mam jeszcze...
Ja nie wierzę, dobra, nie zrobisz tego. Bo potrzebuję wbić 100 punktów. Musiałbym zrobić 500 headów za WP.
Dobra, 500 punktów.
No przestań tak spamić.
Ja?
Nie, jakiś bot Richard. Jesteś tutaj.
Bo przeróżny. Aha, ty jesteś za.
Peekaboo.
<laughs> Ja nie mogę, peekaboo. Ostatni punkt.
Dobra, GG, nie zagra.
Dobra, niezła gra. Dobra. No to widzowie, tym akcentem kończymy odcinek z Wilczkiem.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Wbijajcie na mój kanał, to nie jest żadna reklama.
No, będzie kanał Wilczka w opisie. No i ja się z wami żegnam. Może w następnym filmie będzie Wilczek, kto wie, zobaczymy i nara.